Witam, dzisiaj pokażę Wam kolejne fajne i bardzo smaczne danie przede wszystkim. No i uważam bardzo niedrogie, bo w skład tego dania wchodzi tylko ryż, cebula oraz kilogram pałek z kurczaka. Pałki to koszt około 14-15 zł. Ryż, w zależności jaki ryż kupujemy, no powiedzmy około 5 zł, więc już mamy 20 zł. Zalewamy to sosem. Składniki do sosu podam później, ale też koszt tego sosu będzie bardzo niewielki, więc myślę, że około 20 kilku złotych zmieścimy się w obiedzie dla sporej rodziny. Więc zaczynamy. Potrzebujemy naczynie do zapiekania. Może być to naczynie żaroodporne, takie szklane, może być to każde inne. Na dno naczynia wsypujemy suchy ryż, dwie szklanki suchego ryżu. Na to układamy cebulę pokrojone w talarki. Tutaj dałam 4 malutkie cebule. No, będzie dobrze. I teraz na to układamy pałki z kurczaka, które już przyprawiłam. Przyprawiamy takimi przyprawami, które nam pasują najbardziej. Ale głównie chodzi tu o czerwoną paprykę i jakieś przyprawy typu oregano, bazylia. Ja tu dałam przyprawę włoską i czarny pieprz. I układamy teraz to na tej cebuli. Wymieszamy jeszcze i układamy to ściśle teraz na tej właśnie cebuli. I ostatnie. No.
Dobrze, i teraz idziemy robić sos. Teraz przygotowujemy sos. Potrzebujemy do tego 6 szklanek wody. Szklanka o pojemności takiej samej, w jakiej wsypywaliśmy ryż. 6 szklanek. 6 łyżek ketchupu ulubionego. Ups. 125 gram masła lub margaryny, jeśli ktoś używa. Oraz 3-4 ząbki czosnku przeciśniętego przez praskę. I około pół łyżeczki pieprzu czarnego. Całość zagotowujemy. I gorącym zalewamy kurczaka i ryż. Masło powinno się roztopić oczywiście.
Posypałem na kosze. Trzymaj się.
Sos już się zagotował, teraz tylko poczekam, aż masło do końca się roztopi.
Kosze już górą.
Można uznać, że to już. Wyłączam. I teraz zalewamy kurczaka i ryż. O, może w ten sposób.
Przykrywamy, wkładamy do piekarnika na 180 stopni i pieczemy przez godzinę. Gotowe. Zachęcam do wypróbowania przepisu. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało.